Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Hide and Seeka. Generalnie sobie wybrałem mapkę, znaczy tutaj wszyscy Paris, więc zagłosowałem też. Nie no, nie będę jak jakaś owca i zagram... Ach, random ma, albo Kingston. Yellow. No i czekamy w sumie na wybór bloków, za chwilę będzie. I za 10 sekund będzie... Co my sobie tutaj wybierzemy? Co wybrało? Paris, nie? Paris, no. To weźmy sobie coś, co możemy... W sumie bookshelf. Schowiemy się w jakimś drewnie albo coś może się uda. Nie wiem, jaka ta mapka jest, bo nie pamiętam szczerze. Okej, już wiem, która to jest mapka. O, ale patrzcie się, jakie tu mamy fajne miejscówy. Tam byśmy się wciśli gdzieś. Ale dobra, poobczajamy najpierw jeszcze. Tu mamy bardzo ładnie. Tylko nie wiem, jakbyśmy tam się musieli dostać. Tu jest zbyt obvious. Moim zdaniem. Ale te zbyt obvious też są dobre czasami. Ale nie tym razem. Mi się wydaje, że trzeba coś lepszego znaleźć. O, a tu na przykład jakimś... Nie, to jest łóżko, to nie chcę. Chociaż we dwójkę. Ten w drzwiach się schował w ogóle. Też ciekawe. Zbagował gierkę. Nie, tu przeszliśmy z powrotem. Ja muszę tu w dół iść. Może się jeszcze zdążymy schować. O, tu mamy jeszcze jakieś przejście. Ej, co jest? Co to ma być? Okej, tu mamy jakieś bloczki. Jakbym tu sparkurował. Czekajcie, sparkuruję tu może jakoś. O, udało mi się. O, i tu mamy to. O, i na przykład tu jakbym wszedł. O, to może być dobre, to może być dobre. Dobra. Także widzimy się za chwilę, jak tu już się ktoś pojawi. Chociaż, dobra. Okej, ktoś tu chyba idzie. Albo i nie. Może go jakoś stantujemy. Aha. Chodzi tu, ale to jest daleko chyba. O, słyszałem też. 6 ludzi w jednym miejscu było, ktoś napisał. Okej. Dobra, zrobię cięcie, bo to bez sensu. O nie, nie, nie. Ktoś tu idzie, ktoś tu idzie. Aha. Uuu, wow, dispenser się. Dispensera zabił. Okej.
O ty gnoju, jak mnie wykrył, nie wiadomo czemu w ogóle. Dobra, to teraz sobie to poseekerujemy przez 3 minutki. I będzie ok. W ogóle... O. Co my tu mamy? Beacon. Doniczka. Wiem, że doniczka tam była. My wyleźliśmy tu i poszliśmy tu gdzieś do tego domku, nie? Wiem, że gdzieś doniczka była w drzwiach. I to na górze. Nie tu. Po drugiej stronie. A nie, to nie jest w ogóle ten budynek. Ale wiem, że gdzieś tu była. Lub po drugiej stronie? Zobaczmy. W ogóle beacon też tu powinien gdzieś być. Dobra, zabiliśmy. Pięknie. Tu stąd spadamy, bo to już jest bez sensu chyba tu być. Chyba że tu jakiś beacon na przykład. Nie. Tu w ogóle potrollowali te drzwi. Dobra, mamy dynię. Przecież dynie są tutaj, to tego nikt nie sprawdza, czy co? Nie, sprawdza gościu, dobra. Dobra, ale my też idziemy. Tutaj nie ma, tam mogą być jeszcze dynie, ale chyba ktoś sprawdza. Ej, ale patrzcie się, co to jest? A, dobra, to jest jakaś główka. Myślałem, że się skin zbagował i gościu byłby wtedy unlucky. Dobra, zobaczmy sobie tutaj. W sumie nawet pograłbym seekerem tak od startu. Czy tutaj mam jakieś doniczki? Nie, dobra. A tu, o, tu coś jest. Dzień dobry. Mogę zjeść ciasto? A tu? Tu na przykład nie ma nikogo? Nie. Dobra. Jeszcze mamy doniczkę, mamy dispensera. Dużo was jest, kurczę, do zabicia. Powiem nie. Ale tam nie wiem, jak się dostać. Tu chyba się nie da. Tu jakiś dziwny crafting w ogóle, what the hell. Ten bloczek w ogóle jakiś dziwny tu. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Doniczka. A tu jest jakiś... Nie, nie ma. O mój Boże, gdzie się oni schowali? Jakiegoś spota mają, co jest dobry. Dispenser, dispenser. Tu nie ma. Może wbijemy tu szybko. A nie ma tu nic. Pewnie ominąłem, a wy widzieliście pewnie. Coś nienaturalnego, ale w sumie nie wiem. To ciężko się tak dopatrzeć czegokolwiek.
No dobra, to lecimy sobie na kolejną mapkę. Okej, Pineapple Port wygrał. Zagłosowałem na tą mapę, bo nie wiem, co to jest za mapa. Weźmy sobie cegłę. Cegłę się może fajnie schować, albo... Dobra, weźmy sobie cegłę. Nie weźmiemy sobie customowego bloku, który sobie odblokowałem. Tylko weźmiemy sobie cegłę. Zobaczymy. Przed chwilą tu skoczyłem z tej gąbki, ale znowu spadłem tu. Okej, mamy cegłę, ale fajna mapka się zapowiada. O, i tu mamy jakieś cegły. Ten tu już skakuje. Ciekawe. Ja bym sobie znalazł jakieś lepsze miejsce dla cegiełki. Kurczę, jaka mapka. O, patrzcie się tu. To jest piękne miejsce dla cegły. Piękne miejsce dla cegły. Co prawda na widoku, ale spoko. Zrobimy screenshota. Okej. Także spoko. Weźmy sobie jeszcze fireworka na początek. Piękne miejsce dla cegły, naprawdę piękne miejsce. To jest perfect spot. Dla mnie to jest perfect spot, naprawdę. Więcej nie trzeba do szczęścia. <laughs> Okej. Czajmy sobie w ogóle. O, o, o. O kurde, o kurde, nie, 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 nie. Jaki gościu, nie. Znał to miejsce chyba. Pierdziele, taki <laughs> perfect spot. Jakiś wprawiony gracz. O, tutaj mamy crafting. Dobra, zabiję go tam, nie chce mi się go szukać. Nie będę za nim biegł jak kurde ciołek. Tu coś w ogóle, jakieś owce słyszałem, to jest też intrygujące. Kurde, ile tu tego jest. O, tu w ogóle jakie liście. O, tu są jakieś podejrzane liście. Haha. Rekt. Tu w ogóle można zeskoczyć skądś. Dobrze, że znalazłem te liście. Czuję takie punkty stylu mam. Takie wiecie.
Okej, zabiłem. Też kurczę dobre miejsce dla cegły. Tu trzeba sprawdzać wszystko po prostu. A tu się da wejść? Da się tu wejść. A. Myślałem, że zamurował ktoś. Gdzie tu był ktoś? Tu gdzieś w ogóle ktoś był. What the hell? Bagują gierkę. No, mamy jeszcze cegłę. O, nikt nie jest żywy. Dobra. Wiecie co? Myślę, że to będzie na tyle. Myślę, że to będzie na tyle. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Bardzo serdecznie wam bardzo dziękuję. <laughs> Masło maślane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Napiszcie, czy chcecie kolejne odcinki, z jakich trybów w ogóle. No i co? Dzięki za obejrzenie. Nie zapomnij o kciuku w górę, komentarzu, subskrypcji. A szczególnie o komentarzu, bo bardzo lubię komentarze czytać. Może któryś się pojawi po prostu na odcinku. Też tak kiedyś robiłem Minecraft interaktywnie. To była bardzo fajna inicjatywa, dlatego bardzo polecam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Cześć wam, na razie, pa pa.